Siema, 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 tu YouTube Cancer kropka p l, a tak naprawdę AC Odin King i mam dla Was kontynuację filmu o rozkminach, w których byłem w błędzie. Lecimy. Numer jeden to jebać lekarzy. Muszę się Wam przyznać do tego, że kiedyś byłem foliarzem. Może nie, jakiś, nie jakimś takim kurwa stuprocentowym, bo nie wierzyłem na przykład w płaską ziemię i w niektóre teorie głupie spiskowe, typu ptaki to, to scam, ptaki są robotami tak naprawdę. <laughs> Ale byłem dość mocnym foliarzem. Wierzyłem w reptilian, w to, że y, ta rzecz w strzykawkach do wzmacniania odporności zabija i jest pełna rtęci. Wierzyłem też w to na przykład, że wszyscy lekarze chcą nas dosłownie wyjebać w dupę i zabić, i że są źli. I, no i w różne głupie rzeczy. Do momentu, kiedy się nie zorientowałem, że foliarze nie weryfikują swoich źródeł informacji. Zobacz, byku, że jeżeli foliarz ci mówi wyłącz T V, włącz myślenie, to on ma na myśli to, żebyś nie łykał jak pelikan informacji bez sprawdzenia ich, zwłaszcza jeżeli to są informacje rządowe i jakoś tam przefiltrowane przez ten rząd. Ale foliarze robią zupełnie to samo, tylko jeżeli te informacje pochodzą z YouTube'a. Nie weryfikują ich. Jeżeli ktoś im poda, że w tych właśnie rzeczach do wzmacniania odporności w strzykawce jest rtęć, to oni w to uwierzą, bo to potwierdza ich światopogląd, bo chcą w to wierzyć. Wyobraź sobie, że jesteś Januszem. Masz pięćdziesiąt pięć lat. Jesteś kurwa spasiony, cholesterol ci wypierdolił, kuśka ci nie staje, nie jesteś w stanie zadowolić siebie, a co dopiero swoją kurwa rozjebaną Grażynę po pięciu porodach, która cię kurwa nienawidzi za to, jaki jesteś. I na co ty masz, byku, zrzucić winę? Na co? Na siebie? Do chuja wafla. Nie weźmiesz przecież odpowiedzialności za tak gigantyczną kurwa porażkę, jaką jest twoje jebane pięćdziesięciopięcioletnie życie, czyli wszystko co masz, co rozpierdoliłeś, przepierdoliłeś to kurwa, nie wiem, na różne sposoby. Kurwa, pracując w najgłupszej pracy, jaką mogłeś, nie dbając o swoją żonę, nie dbając o swoje dzieci, nie robiąc kurwa nic. Kurwa, żłopiąc piwko przed telewizorem, dopiero się teraz zorientowałeś, że coś jest nie tak. I no, zaczynasz kurwa nienawidzić rządu, bo to oczywiście ich wina, że masz nieudane życie, bo wszyscy ci kurwa byku robią pod górkę. Przyjmujesz taką mentalność ofiary, bo nie chcesz właśnie tej odpowiedzialności za to swoje życie. Zaczynasz wierzyć w to, że nie masz tak naprawdę na nie wielkiego wpływu, tylko wszystko, kurwa, co jest złe, spowodował rząd i cały ten system, którego zaczynasz nienawidzić i obwiniać za wszystkie swoje porażki i w taki sposób stałeś się, kurwa, foliarzem i w taki sposób chcesz wierzyć, że, <clears throat> że to wszystko jest skonstruowane przeciwko tobie i dlatego w to wierzysz. No i gdy zorientowałem się, jak działa ten mechanizm, że foliarze mogą się mylić, to przestałem być foliarzem, popadłem w drugą skrajność. Zacząłem wierzyć, że lekarze są kurwa krystalicznie czyści, a cały ten system jest stworzony dla nas, rozwija nas. Chciałem w to usilnie wierzyć, bo było to też z jednej strony wygodne, no ale za dużo przypadków takich, że właśnie korporacje nas dymają i system nas dyma, zaczęło wychodzić ogólnie, no ogólnie zaczęło się pojawiać mi na przykład na YouTubie i zacząłem o tym oglądać i czytać i zobaczyłem, jak to wszystko funkcjonuje dokładniej. Zacząłem się interesować ekonomią. To też mnie utwierdziło w przypadku, że jesteśmy trochę dymani.
I teraz opowiadam się mniej więcej po środku. Nie jestem ani foliarzem, ani jakimś tam kurwa zwolennikiem medycyny, ale potrafię zrozumieć obie te strony. To na przykład, że lekarze nie, nie dają nam leków, które są idealne, tylko te, które powodują masę skutków ubocznych, to nie jest wina tego, że, że, że lekarze są źli i że oni, wiecie, że mają twoje zdrowie w poważaniu i chcą tylko zarobić. Nie, po prostu lekarze są nieświadomi. Nie mają wiedzy o lepszych metodach leczenia, na przykład tak jak dietetycy. Bo jak masz nadciśnienie, to ci lekarz powie, że to można leczyć tabletkami, co nie? A dietetyk ci też pomoże to leczyć dietą i ci powie, jakie naturalne substancje mogą zbijać ciśnienie. I żaden lekarz nie jest, nie został wykształcony w ten sposób, co dietetyk na przykład, albo jakiś naturoterapeuta, że będzie znał te sposoby, czyli on ci poda tylko to najprostsze, chemiczne i doraźne rozwiązanie, jakim są leki. To nie jest wina lekarza, tylko to wina systemu, który jest tak stworzony. I system owszem jest zły. System owszem chce, żebyśmy umierali szybciej. Ale zobacz na to z drugiej strony, byku, że jakbyś, jakby kurwa ludzie żyli do setnego roku życia, każdy jeden, przynajmniej sto lat by żył, a niektórzy i po sto pięćdziesiąt. Ale oczywiście zdolni są do pracy, przypuśćmy, tylko do siedemdziesiątego roku życia. To kto by tych ludzi utrzymywał? Czy ty byś chciał łożyć, kurwa, nie wiem, siedemdziesiąt procent swojej wypłaty na emerytury starych ludzi? Czy na ich leczenie, na ich życie i tak dalej, na ich przyjemności? No raczej nie, bo ledwo ci kurwa pewnie starcza z własnej wypłaty na własne potrzeby. Także, także no przykro mi, tak to niestety działa. Starzy ludzie muszą odchodzić, żeby robiło się miejsce na tym świecie dla nowych, młodych pracujących. I system wcale nie jest tak głupi ani zły, że robi to tylko po to, żebyśmy wszyscy umierali i zostali kurwa zgładzeni. W sensie robi to, że nie leczy nas tak do końca. System robi to po to, tak podejrzewam, bo jest kurwa mądry i wie, że jakby było za dużo starych ludzi, to by ten świat pierdolnął w końcu. Także to, że nie ma wynalezionego leku, leku na raka, że nie podaje się do jakiejś tam mega publicznej wiadomości tych różnych rozwiązań na różne choroby, to jest kwestia kontroli populacji w sprytny sposób i tego, żeby nie było mm, za dużo starych ludzi. Czyli zobacz, można zrozumieć zarówno foliarzy, bo przecież foliarze mają rację, że ten system nas dyma, jak i lekarzy, którzy są reprezenta- reprezentantami trochę tego systemu i go wspierają i pewnie wierzą, że robią coś dobrego. Bo z jednej strony robią, z jednej strony jest to nieetyczne, takie no, uśmiercanie ludzi, powiedzmy to wprost, a z drugiej jest to konieczne.
I takie są realia tego świata. I podobnego, podobnej rzeczy dotyczy punkt drugi, czyli świat jest piękny. Kiedy miałem, kurwa, beztroskie życie i byłem sobie w technikum, tak naprawdę nie musiałem się praktycznie o nic martwić. Moim największym zmartwieniem było to, jak wypadnę, kurwa, podczas odpowiedzi ustnej w klasie, albo czy, czy kurwa zdążę spisać pracę domową, albo że jutro jest jebany sprawdzian, na którym się nie chcę uczyć. To były moje główne zmartwienia. Wyjebane. Po prostu miałem całe życie wyjebane. Nawet jak się nie uczyłem, to i tak jakoś sobie dawałem radę. Spierdalałem dużo z lekcji i było, było mi wykurwiście wygodnie. Wtedy jak widziałem, że ktoś pisał, że świat jest chujowy, to nie potrafiłem tego zrozumieć i szydziłem z takich osób, którzy mieli ciężko w życiu, bo stwierdziłem, że no przecież jak można mieć ciężko w życiu? Yy, wystarczy, kurwa, <laughs> wystarczy być pozytywnie nastawionym. Ale łatwo mi było mówić, kiedy moje życie było łatwe. Natomiast kiedy moje życie zaczęło się robić trudniejsze, kiedy musiałem sam sobie wkroczyć w dorosłość i sam się utrzymać, opłacać rachunki i tak dalej, i tak dalej oraz pracować w miejscach, których nie znosiłem, bo nie miałem innej możliwości, tylko byłem w desperacji, wtedy zacząłem wierzyć, że świat jest chujowy. Pogłębiałem się w tej jebanej myśli i zaczęła mnie w chuj niszczyć do momentu, kiedy sobie nie powiedziałem stop. Kurwa, przecież ja nie mogę wierzyć w to, że świat jest chujowy, bo faktycznie będę żył tak, jakby był chujowy. Czyli nie będę się starał. A jeżeli przestanę się starać, to już jest kurwa koniec. Jeżeli zacznę mieć wyjebane i zacznę chlać piwo albo robić kurwa cokolwiek, żeby tylko przeżyć i żyć na odpierdol, to będzie naprawdę koniec mnie, koniec wszystkich moich kurwa ambicji, marzeń i całego tego gówna, dla którego warto żyć. Więc nie mogę wierzyć w to, że świat jest chujowy. I co zrobiłem? To samo co zawsze. Opowiedziałem się po środku. Świat jest chujowy, jest dużo chujowych rzeczy na tym świecie i wielu ludzi cierpi. Nawet nie, nie macie pojęcia, ilu kurwa ludzi musiało cierpieć, kurwa umrzeć, chorować, pracować, żebyśmy teraz żyli w takim luksusie, jaki mamy. Tak, świat pod tym, pod tym względem jest chujowy i to nie ulega wątpliwości, ale też świat może być dobry. Nawet jeżeli dla nielicznych, dla tego dziesięciu, dziesięcioprocentowego odsetka ludzkości, który żyje w najbardziej rozwiniętych krajach świata, do których my się też na szczęście zaliczamy, i nawet jeśli nie każdy z tych ludzi będzie miał na tyle dużo silnej woli, czy tam pracy, czy okazji, czy po prostu szczęścia, żeby sobie dobre życie kurwa wywalczyć, albo zapracować, albo żeby je dostać od kogoś, no to trudno, no niestety. No kurwa, świat jest brutalny, uu, ale dla niektórych może być dobry. To, co każdy z nas musi zrobić, to właśnie starać się dążyć w stronę tego dobrego świata. To nie jest tak, że nie wiem, że jak się urodziłeś kurwa biedny, to zdechniesz biedny, a jak się urodziłeś głupi, to zdechniesz głupi. Za każdym razem, każdego dnia możesz podjąć decyzję o tym, że coś zmieniasz i dążyć w stronę tego drugiego bieguna. Nawet jeżeli twoje życie jest skrajnie chujowe, tak jak moje było kiedyś, to możesz dążyć do tego, żeby twoje życie było lepsze.
I nie mówię teraz, że moje życie jest zajebiste, tak samo jak wtedy, kiedy miałem siedemnaście lat i łatwe w chuj, bo nadal mam sporo problemów, tylko że nauczyłem się je rozwiązywać, radzić sobie z nimi i przede wszystkim mieć bardziej wyjebane na te rzeczy, <clears throat> na które nie mam wpływu, albo na te rzeczy, które są wkurwiające, a cieszyć się z tego, co jest małe, ale ważne. Czyli to, że świat jest chujowy, to nie jest żadna uniwersalna prawda, z którą zgodzi się sto procent ludzi, ani to, że świat jest piękny, to nie jest jakaś kurwa uniwersalna prawda, tylko świat jest i taki, i taki, zależy, w którą stronę dążysz i zależy, w jakich okolicznościach się znajdziesz i przede wszystkim zależy, jaką decyzję podejmiesz, albo raczej jakie milion decyzji podejmiesz w ciągu swojego życia i gdzie cię one zaprowadzą. Oczywiście każdy żul ci może powiedzieć, że świat jest chujowy, bo podejmował decyzję, żeby pić codziennie i przez to stracił pracę albo stał się bezdomny i teraz chodzi i żebra piątaka kurwa po mieście. Ale to nie jest kwestia świata, tylko jego samego, tego żula, który podejmował takie decyzje. Więc jeżeli ty jesteś chujowy, no to nie dziw się, że świat też taki będzie. I z drugiej strony, jeżeli masz szczęście i masz na przykład super bogatych rodziców, którzy ci coś dali, albo sam sobie na to zapracujesz, to oczywiście świat będzie dla ciebie zajebisty. I to może być praca twoich rodziców albo twoja. No w sumie tak samo z tym, z chujowym światem. Mogą ci rodzice wiele utrudnić, mogą ci wiele ułatwić, ale jeżeli ci nawet utrudnią i masz chujowy start, to nie znaczy, że będziesz miał chujowy koniec. Możesz zawsze zmienić swoje okoliczności i to, gdzie dojdziesz finalnie, do jakiej kurwa, do jakiego stanu cię zaprowadzą twoje decyzje. Jeżeli chcesz w coś wierzyć, to raczej wierz w to, że świat jest dobry i szukaj na to różnych potwierdzeń, bo wtedy będzie ci się w ogóle chciało coś robić. A jeżeli się zatracisz w myśli, że świat jest chujowy, to nic ci się nie będzie chciało robić i będzie chujowo. Dobra, na szybko punkt numer trzy, co jest związane trochę z tym, co mówiłem, czyli na przykład bananowe dzieci, które mają hajs od starych. Kiedyś im zazdrościłem, jak widziałem takie bananowe dzieci, które sobie podróżują, nagrywają TikToki, nagrywają YouTube albo mają super samochody i super życie, a ja zapierdalam w jakimś jaluszeksie, to mnie w chuj triggerowało i zazdrościłem takim dzieciakom i sobie tłumaczyłem, że nic nie będą w życiu mieli, bo, bo nie, nie zapracowali na to, więc to pewnie rozpierdolą. Ale niestety, <laughs> znaczy stety, dla tych dzieciaków nie muszą być głupi, jeżeli mają wszystko podane na tacy, bo mogą być po prostu dobrze zaprogramowani, żeby to, co mają, szanować i pomnażać i używać tego hajsu nie tylko do ćpania i rozpierdalania go i rozrywek, ale też do inwestowania i posiadania własnej firmy, mnożenia kapitału i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście to jest naturalne, że <clears throat> mamy tendencję do zazdroszczenia ludziom, którzy mają lepiej, ale starajcie się, byczki, myśleć tak, że jeżeli ktoś coś ma, czego wy nie macie, to nie zazdrośćcie mu, tylko cieszcie się te- z tego, że on ma coś lepszego, bo to jest jego błogosławieństwo. Ten świat nie polega na tym, że każdy jest jebanym indywiduum I nie polega na tym, żeby żyć tylko dla siebie. Także tak samo można nie cieszyć się tylko ze swojego szczęścia, a także ze szczęścia innych. Jeżeli się tego nauczycie, to myślę, że to będzie bardzo duży krok w stronę własnego waszego bogactwa, bo takie biedackie myślenie, że o kurwa, on miał wszystko podane na tacy, jak ja mu zazdroszczę, jak ja go kurwa nienawidzę, oby mu się to skończyło. Takie biedackie myślenie właśnie was utwierdza w tej biedzie i was kurwa przepełnia taką żółcią. A jeżeli się nauczycie nawet bananowym dzieciom błogosławić, typu masz to szczęście, że miałeś bogatych rodziców, to fajnie kurwa, naprawdę ci fajnie, zajebiście, cieszę się z twoim szczęściem. To wtedy odblokowujesz jakby swoją psychikę na to, że, że nie wiem, że, że kurwa w jakiś sposób ty też możesz dostać od świata to bogactwo sam, że świat ci sam da, może, bo ty to będziesz w stanie przyjąć. A wcześniej, jeżeli nienawidziłeś podświadomie bananowych dzieci, którzy dostali coś od świata bez, bez pracy na to, to nie byłeś w stanie też przyjąć tego od świata, bo nienawidziłeś takich okoliczności i takiej sytuacji, że ktoś coś dostaje za darmo. Natomiast jeżeli, jeżeli zaczniesz się cieszyć tym, że ktoś coś dostał za darmo, nie musiał na to pracować i błogosławić takim osobom, to otwierasz się też na taką możliwość dla samego siebie. Tak mi się wydaje, to się wydaje logiczne, ale mogę się mylić. No i numer cztery to jest rozkmina o tym, że żeby coś zrobić, trzeba odkryć sposób na to, jakąś jedną objawioną prawdę. Wydaje mi się, że często o tym mówię na tym kanale, więc tylko na szybkości teraz przewinę. Nie, nie ma żadnej jednej objawionej prawdy, nie ma jednej drogi na sukces, nie ma kurwa tego, że przeczytasz jakąś jedną książkę i sobie uświadomisz, o ale zajebiście, teraz już wiem, co muszę zrobić, żeby być szczęśliwym, bo ten autor zdradził mi ten jeden zajebisty sposób i chuj, teraz już jestem kozak. Nie, szczęście nie składa się ani, z, ani na przykład dom kurwa się nie składa z jednej cegły, ani samochód z jednego podzespołu, ani szczęście z jednego elementu. Więc myślę, że jeżeli na przykład jesteś w chujowej sytuacji, masz jakieś tam kurwa stany depresyjne czy coś, to nie licz na to, że jakieś jedno wyjście się pojawi i rozwiąże wszystkie twoje problemy, jeżeli je zastosujesz, tylko licz na to, że tak jak się samochód buduje z wielu elementów, jeżeli ty zbudujesz swoje życie z wielu elementów lepszych, to wszystko się poprawi. Możesz na przykład ulepszać każdą sferę swojego życia o jeden procent, nawet te, które się wydają mało ważne, i wtedy zobaczysz, jak wszystko zostało ulepszone w chuj. Tak samo jakbyś ulepszał w samochodzie sportowym wszystko o jeden procent, hamulce, kurwa, turbiny, silnik i tak dalej, i tak dalej, to nagle byś zobaczył, że jego osiągi się w chuj poprawiły, a to tylko jeden procent. Ale jak poprawiłeś o jeden procent każdą małą rzecz, to się to staje duża różnica. No i dobra, kurwa byczki, to by było na tyle. Elo.